Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu G K S Tychy Arka Gdynia. Przypomnę tylko wynik spotkania dwa do jednego dla zespołu gości. Bramki strzelali Bartosz Ława i Antoni Łukasiewicz dla Arki i dla G K S-u Tychy Maciej Kowalczyk. W pierwszej kolejności poproszę o pomeczowe opinie trenerów obu drużyn. Trener Arki Gdynia, pan Dariusz Dźwigała.
Witam serdecznie. No przede wszystkim yy, uważam, że wygraliśmy zasłużenie. Mieliśmy mecz yy, pod kontrolą, ale przy tylu sytuacjach niewykorzystanych i przy wyniku jeden jeden yy, bałem się, że ten mecz yy, może zakończyć się yy, zwycięstwem yy, gospodarzy. Uważam, że zagraliśmy przede wszystkim w pierwszej połowie dobre spotkanie, chociaż w drugiej, w drugiej też mieliśmy kontrolę nad meczem. Był taki moment, że mecz zdecydowanie się wyrównał i zespół gospodarzy doszedł do dwóch sytuacji, z których mógł strzelić bramkę, ale jeszcze raz powtórzę, że w moim odczuciu wynik jest sprawiedliwy.
Dziękuję. Trener G K S-u Tychy, pan Przemysław Cecherz.
Ja uważam, że faktycznie pierwszą połowę Arka zagrała bardzo dobre spotkanie, a my bardzo słabe spotkanie po raz kolejny. Tak jak było w meczu w Olsztynie, gdzie oddaliśmy zupełnie pierwszą połowę, tak oddaliśmy pierwszą połowę zespołowi Arki. Zaczęliśmy grać dopiero po stracie bramki na jeden zero i ja uważam tutaj, że to my uzyskaliśmy przewagę, my wyrównaliśmy i my potem parliśmy do przodu, żeby to ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść i mieliśmy ku temu sytuację. Yy, przy stanie jeden jeden były dwie sytuacje, z których mogliśmy strzelić bramkę, ale ja uważam, że był ewidentny rzut karny w zamieszaniu, gdzie obrońca tuż przed Maćkiem Kowalczykiem zgarnął piłkę ręką. Wtedy mógłby przy strzelonym rzucie karnym moglibyśmy prowadzić i ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. Niestety pod koniec brakło troszkę, trochę bardzo koncentracji. Wrzutka, ja nie wiem jak ona przeszła, to była niska piłka, przeszła dwóch, trzech zawodników i Łukasiewicz umieścił ją w bramce. O to mam olbrzymie pretensje, bo myślę, że ten remis wzięlibyśmy, choć tak jak mówię, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Bardzo żałuję, szkoda, że taki debiut na tyskiej ziemi, ale postaramy się w dalszych meczach, w późniejszych meczach to zmienić. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję i proszę o pytania.
To właśnie mam pytanie do trenera Cecherza, czy pana, pan się spodziewał tego, że tak ten mecz będą wyglądać, chodzi mi o tą atmosferę całą, że pusty stadion i po prostu czy pan jest na to gotowy, gotowy, bo to Tak cały czas będzie, że będziecie grali non-stop właściwie jak na wyjeździe.
Mhm.
Czy to panu jakoś bardzo przeszkadza, ta otoczka tych meczów?
To znaczy, wie pan, no yy, na pewno to nie jest dobre, no co nie, nie oszukujmy się, tak? Ale wiadomo, na to jesteśmy przygotowani, a zespół Tychów yy, grał już tak dwa lata, także on już... Czwar, no, ale dwa lata mówię w pierwszej lidze chyba, tak? Jeżeli się nie mylę, tak, tak. Dwa lata już tak grał w pierwszej lidze, także myślę, że to też psychicznie oni są na to przygotowani. No, jest trudna sytuacja, jeszcze ten rok musimy wytrzymać i sobie z tym poradzić. Yy, nie powinno mieć to wpływu na grę, na pewno na atmosferę meczu, na to, bo wie pan, przy takim wyniku jeden jeden, kiedy my ciśniemy, stwarzamy jedną, drugą sytuację, ta pomoc kibiców by była bardzo potrzebna i na pewno lepsza. A, ale no cóż, no, no nie, nie możemy się denerwować na rzeczy, na które nie mamy wpływu. My musimy po prostu wygrywać ten mecz, wszystko.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję za udział w konferencji.